Bu!
Halinka? A co ty dzisiaj taka szalona jesteś?
Ano, bo nażarłam się tych niebieskich tabletek od starego. Myślałam, że to lentilki.
No i pewnie jeszcze teraz biegłaś od tramwaju, bo cała zgrzana jesteś. No i beret ci się przekręcił.
No tak. Tak, kochana, no biegłam jak mogę najszybciej, bo na tym przystanku to taki straszny hałas jest, że uszy więdną. A to takie niedobre dla zdrowia. A propos zdrowia, chyba sobie nogę złamałam, jak biegłam, wiesz? Ale to nic, mam drugą, nie?
No, to super czad. Ale mimo wszystko masz krzywo beret. Masz tu, kochana, lustereczko. Popatrz sobie i se popraw.
Gienia, a czy to nie jest aby to lusterko od tego Forda, co to cię wczoraj ochlapał?
A, nie pamiętam, wiesz? A tak na marginesie, jakbyś chciała chłopaki od Forda, to wiesz.
Nie, nie bardzo.
Ale naprawdę weź, ja wieczorem pójdę po drugie.
Tyle, że ja naprawdę nie chcę. A tak w ogóle, to ci powiem, że dzisiaj byłam w mieście.
Ty w mieście? Przecież nawet jak M jak miłość do nas przyjechali kręcić, to tyłka z osiedla nie ruszyłaś, bo niby za głośno.
No tak, ale dzisiaj specjalna okazja. McDonald'sa nam otworzyli.
No co ty? Byłaś w McDonaldzie?
No tak, byłam. Podbiegłam, rzuciłam kamienie w szybę i spieprzyłam. Ale tak na poważnie. Ja wcale nie lubię tego zachodniego żarcia.
No, ja to robię zakupy tylko w polskich sklepach. W Biedronce, w Tesco, jeszcze w tym, no, o, w Kauflandzie. Ale tak ogólnie to ja nie lubię nikogo z zachodu.
Jak to, Gienia? Ty nie lubisz? A kogo nie lubisz?
No, Hiszpańczyków, Kubańczyków, Czubówny. No może dlatego, że ich nigdy nie widziałam.
Ale to Gienia. Popatrzmy bliżej. Szukajmy nienawiści gdzieś w pobliżu. Weźmy sobie na przykład takiego mojego wnuczka. Został z kinem, wiesz?
Twój wnuczek?
Który?
No Mojżesz.
Ten z pejsami? Popatrz. Takie piękne imię, a taka subkultura.
A weź mi nawet nic nie mów. Ogolił sobie głowę na łyso, a na łapie wytatuował Turek dla Turków.
Gdzie? Ten taki najmłodszy, co córka nie wie, kto jest ojcem, to on sobie zapuścił włosy, nosi skóry, jakieś koszulki z diabłami. Antychryst jeden. I w dodatku gra w jakimś zespole żeliwnym.
Gienia. Metalowy.
A co ty taka obeznana jesteś?
A no bo mój sąsiad ciągle tego słucha. Taki straszny hałas jest. Uff, po prostu naprawdę. Dzisiaj dlatego napisałam na Facebooku do proboszcza, żeby przyszedł i go przechrzcił.
Halina? To proboszcz ma konto na Facebooku?
A no jasne, że ma. Biskup mu kazał, niby żeby być bliżej parafian czy coś w tym stylu. No bo wiesz, jak ktoś nie ma, to znaczy, że nie żyje. W ogóle Gienia, zobacz, no popatrz, parada równości idzie. No. Jak ja im zaraz, jak ja im coś tutaj, to po prostu...
Halina! Uspokój się, kochana, bo ci pigawka siądzie. Hałas robią taki, że aż uszy więdną. Ale to nie jest najgorsze. Zobacz, jak oni chodzą poubierani.
Spójrz na tamtą, świeci się jak lamperia w ośrodku miastowym. Dziewczyno, w niedzielę to się na czarno ubierz, a nie tak po prostu wstyd na ulicę wychodzić, no.
O, albo ten goguś w marynareczce. No jak to wygląda? No jak? A nie, to Ibisz.
A no widzisz, chodzą takie TVN-y, wszędzie się szwędają. A propos telewizji. Ten spod dwunastki, co tak głośno Animal Planet puszcza. Ty wiesz, że on abonament płaci?
Daj spokój, Halina. Jest radny. Kradnie gdzie indziej.
No, przynajmniej tutaj jest uczciwy. Ale powiem ci, że dobrze się dzieje. Taki konstans w dół jest, wiesz? Ja sobie na przykład komóreczkę sprawiłam i chylińską mam na dzwonku. Stary krzyczy, że za głośno nastawiam i hałas jest, ale wtedy mu piwko przynoszę i się zamyka.
No, lepiej jest, kochana. Lepiej. Ja na przykład jadę na wczasy. Na całe 2 tygodnie. Do Uniejowa.
Gienia, ja cię w ogóle w kościele ostatnio nie widziałam. O! Ty patrz, ksiądz mi na koma strzałkę puścił. Znaczy, że się muszę iść tego metalowca Realizować, nie? No to buzia, Halina. Gienia.
Buzia Halinka. I pamiętaj, my, Moher Girls, nigdy nie zginiemy.
Otwierać to ja, ksiądz proboszcz.
Zara, idę. Co tu się... O rany! Ojciec Mateusz!
Zgadza się, mój syna.
Chwila, chwila. Ojciec mój w areszcie w Białołęce siedzi. Zresztą ja podobieństwa żadnego nie widzę.
Jesteś członkiem mojej parafii, a ja przychodzę do ciebie z kolędą.
Tą z TVN-u jakoś kuźwa nie widzę.
To może ja inaczej. Przynoszę ci pokój, drogie dziecko.
Dzięki, dzięki. Sam tu mieszkam. Kawalerka mi spokojnie wystarczy. Czego tu chcecie?
Parafianka moja, Halina, skarżyła się, że głośno jakiejś satanistycznej muzyki słuchasz. Czy mógłbyś to łaskawie ściszyć? Tu sami starsi ludzie mieszkają. A te behemoty im przeszkadzają. Hałas jest.
Hałas to jest księdzu drogi. Jak tu proces jest tego radia, ksiądz wie jakiego przychodzą. Ja tego nie ściszę. Jak Kuba Bogu, tak Bóg Kubańczykom.
O ty Boga w to nie mieszaj.
A co się ksiądz będzie z gówniarzem dyskutował? Ale ksiądz wypalił.
Ale jak to? Na miłość boską na planie serialu nie działał.